Jakoś nigdy mi fart przy porostkach nie dopisywał, ale w tym roku parka na nowy rok, mikroparka. No i mamy teraz świeżego, fajnego. Wyszedłem sobie z lasu. Tutaj taka złamana topolka. Idę, rozglądam się. Takie jest pole po karczowanym lesie, więc masa patyków. I prawdę mówiąc, tak bardziej zerkałem do lasu. Ale leży. Ładniutki bardzo. W końcu świeży jeleń. Elegancja Francja. Naprawdę. Koronka jaka ładna.